Witajcie w kolejnych moich ulubieńcach. Niewątpliwie hitowym filmem w tym tygodniu był film na temat telekinezy. Film, zapowiedź pewnego filmu znajdziecie tutaj, znaczy zapowiedź pewnego filmu. Tak naprawdę to jest promocja marketingowa w jednym ze sklepów z kawą, ale zresztą zobaczcie sami tutaj w tym linku. E, naprawdę dla mnie coś naprawdę bombowego, żeby stworzyć coś takiego, polecam. Po takich strasznych filmach przejdźmy do czegoś takiego lżejszego. Kolejny film, który bardzo mnie, można powiedzieć, rozbawił, jest pewna kołysanka. Kołysanka wykonywana przez pewną mamę. Link znajdziecie tutaj. E, zresztą co ja wam będę więcej mówił, e, zachęcam do obejrzenia. Ciekaw jestem, czy naprawdę dzieci, słysząc takie kołysanki, tak, tak szybko będą zasypiały. Ostatni film, jaki mogę wam polecić, to jest film na temat zakupów online. Obecnie można wszystko kupić online i bardzo prosty, łatwy sposób. A do czego to prowadzi, to zobaczycie tutaj w tym oto linku. Naprawdę film jest bardzo... No mnie akurat bardzo rozbawi, mam nadzieję, że wam też się spodoba. Tak więc polecam wam zajrzeć tutaj. To na dziś to tyle w naszych ulubieńcach. Mam nadzieję, że równie ba- bardzo wam, wam się podobały dzisiaj ulubieńcy jak mi. I co? I pozostaje mi życzyć wam miłego, ciepłego weekendu. Widzimy się za tydzień w następnych ulubieńcach, no i w tygodniu w promocji. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć, cześć!